Nasza historia dotyczy osoby, która nie była akceptowana, co wyzwoliło w niej po prostu bardzo złe emocje. Ale gdy tę akceptację otrzymała, wyłagodniała i oddała nam święta.
To pierwszy odcinek programu Filharmonia na Horyzoncie, cyklu, który ma przybliżyć widzom bogatą ofertę filharmonii i pokazać, że muzyka klasyczna może być dostępna dla każdego. W tym odcinku sprawdzimy, jak filharmonia dociera do najmłodszych i w jaki sposób od lat angażuje się w edukację muzyczną oraz szerzenie kultury wśród młodego pokolenia. Zaczynamy od wyjątkowego koncertu mikołajkowego. Jak Pan Zielonka ukradł święta.
Jakiś czas temu, bodajże trzy lata temu, po raz pierwszy Martyna Szymańska pojawiła się u nas, proponując Karnawał Zwierząt z tekstami Pauliny Chmurskiej. I gdzieś w tych rozmowach po koncertach pomyśleliśmy o tym, że może spróbować wymyślić formułę bardziej interaktywnego koncertu, tak żeby dzieciaki miały wpływ na historię, która się dzieje na scenie. No i od razu już po pierwszych spektaklach rok temu postanowiliśmy, że za rok idziemy w historię próby kradzieży świąt. Ta znana historia Grincha, ale oczywiście przetransponowana bardziej na nasze lokalne klimaty, czyli na Zieloną Górę. Stąd Pan Zielonka, stąd Pan Zielonka ma jamę przy palmiarni, stąd pojawia się postać Bachusa w historii, tak żeby ten lokalny koloryt też pokazywać, no i budować być może jakiś rodzaj patriotyzmu lokalnego. W końcu jesteśmy w Filharmonii Zielonogórskiej, to jest nasze miejsce, które chcemy współtworzyć również dla tej publiczności.
Pomysł na ten spektakl urodził się już w zeszłym roku, kiedy również w Filharmonii przygotowaliśmy spektakl Dziadek do orzechów i mieliśmy postać Króla Myszy. To była jakaś taka postać, która wzbudzała w dzieciach tyle emocji, jakiejś takiej werwy i naturalności, i takich naturalnych reakcji, że, a to była zła postać, zły charakter, że doszliśmy do wniosku, że w tym roku chyba musimy pójść tym tropem i zobaczyć, co się wydarzy, jeżeli damy dzieciom naprawdę taką złą postać, no to znaczy nieoczywistą, bo ona oczywiście ma też swoje dobre oblicze. No i stąd był ten pomysł, żeby, żeby pójść w stronę złego ducha świąt i sprawdzić, jak, jakie będą reakcje dzieci zielonogórskich.
Kiedy pojawia się chwila, kiedy można tego naszego pana Zielonkę przytulić, no to działo się jednak, jak kilkaset dzieciaków biegnie, żeby go przytulić. No ale znowu, fajnie, że graliśmy w tym czasie dosyć długi utwór, bardzo głośny, efektowny.
Finał Ognistego Ptaka Strawińskiego i to jest chyba taki utwór, to odrodzenie się tego ptaka z popiołów. Myślę, że jest takim rodzajem też odrodzenia się tej nadziei, że te święta do nas wracają i możemy znów się cieszyć. Stał się bardzo symbolicznie.
My jesteśmy aktorami teatralnymi. E, tutaj mamy orkiestrę, która zajmuje całą przestrzeń sceniczną, więc musieliśmy się przenieść pomiędzy publiczność. Na szczęście budowa tej sali jest taka, że mamy długi korytarz i jakby całe obejście dookoła publiczności, w związku z czym my poruszamy się wyłącznie wokół dzieci, co sprawia, że ta czwarta ściana została zupełnie zburzona i dzieci od razu jakby zupełnie inaczej reagują i wchodzą z nami w tę historię i czują się dość naturalnie i swobodnie. I próbujemy z panem dyrektorem zawsze troszeczkę zatrzeć tę taką bardzo wyraźną linię, która zwykle jest stawiana pomiędzy orkiestrą i tym, co się wydarza na scenie, a dziećmi i publicznością. Zwykle się od nich wymaga tego, żeby były cicho i spokojnie, co nie jest do końca możliwe przy żywiołowości i tym wieku dzieci też, bo to są dzieci w wieku podstawówkowym, młodsze.
Trudno powiedzieć, żeby tu stała taka dodatkowa czwarta ściana między orkiestrą a publicznością, choćby dlatego, że orkiestra się świetnie również bawiła podczas tych inscenizowanych koncertów. Do tego orkiestra ma parę elementów aktorskich. Czy to scena, kiedy pojawia się nadzieja, takie podanie zapalonej świecy i wtedy cała orkiestra podnosi zapalone świece. Na koniec jest konfetti, również oczywiście robią to muzycy orkiestrowi. Prócz tego jest mnóstwo muzycznych żartów, czy trąbka udająca rżenie konia w którymś momencie na koniec utworu otwierającego i inne elementy ilustrujące, gdzie sprawia to, że orkiestra nie jest tylko takim biernym komentatorem, jest faktycznie uczestnikiem budującym klimat, budującym barwę, opowiadającym historię, a przede wszystkim takim elementem, który również uspokaja, kiedy są te dłuższe, spokojne fragmenty, no to dzieci też się wyciszają. Po tych wszystkich emocjach, no nie da się ukryć, że scena, jak pan Zielonka kradnie choinkę, no kradnie spektakl. Całe szczęście, że gramy wtedy bardzo głośny utwór.
Powiedziałabym wręcz, że te pompatyczne utwory niejednokrotnie podbijają nam w ogóle emocjonalność tego, co przeżywa nasza postać, czyli pan Zielonka. E, to znaczy w momentach, w których on przechodzi przemianę, e, gramy utwory muzyki klasycznej bardzo mocne, intensywne, kojarzone również. E, jakby też e, nasz spektakl ma kultywować wśród dzieci znajomość muzyki klasycznej.
Więc jeżeli chodzi o dzieci, to myślę, że to jest ten element. To jest to oswajanie z tym miejscem, oswajanie z repertuarem, bo cały dzisiejszy repertuar to są hity muzyki klasycznej, takie, które w jakimś stopniu są też elementem popkultury, jak w Grocie Króla Gór, jak Marsz z Dziadka do Orzechów. To są takie numery, które Powinniśmy znać takie music wormy, które mamy gdzieś cały czas w głowie i się pojawiają. Okres świąteczny, wiemy, że to będzie Dziadek do Orzechów Czajkowskiego. I warto w ten sposób budować jakąś świadomość muzyczną. A dla nas, dla dorosłych, to myślę przede wszystkim ogromna nauka, żeby być otwartym na potrzeby dzieciaków, żeby rozumieć to, że świat przyspieszył, potrzebujemy krótszych komunikatów, być może częstszych i nie ma co z tym walczyć. Nie oczekujmy od dzieci, że wysiedzą piętnaście, na piętnastominutowym utworze ciągiem, ale dajmy im po prostu formułę, w której nie tracąc tej formy muzycznej, nie tracąc profesjonalizmu, będziemy ich edukować zgodnie z tą taką chyba najsłynniejszą maksymą: bawić, ucząc, uczyć, bawiąc. My również się przy tym bardzo, bardzo dużo uczymy.
Dowiedzmy się więcej o postaciach przedstawionych w mikołajkowym koncercie.
Moja postać nie jest dookreślona. Właściwie mm, oczywiście mój strój wskazuje na jakąś dobrą wróżkę, jakiegoś takiego dobrego ducha. W trakcie uznaliśmy, że to jednak chyba musi być po prostu narrator prowadzący tę historię, który jakby też prowadzi trochę dzieci, ponieważ też jest tyle emocji, że potrzebujemy też kogoś, kto trochę na przykład ostudzi, da trochę czasu, żeby dzieci mogły wrócić na miejsca, wysłuchać dalej historii, ponieważ czasem emocje przejmują kontrolę tutaj nad wszystkim, co się dzieje. I moja postać jest takiego narratora, ale również takiej właśnie dobrej wróżki, dobrego ducha świąt.
Poziom stresu przekracza wszelkie granice, ponieważ dla mnie bardzo wygodna jest ta pozycja, że stoję jednak tyłem do publiczności, patrzę na ludzi, których doskonale znam, których bardzo lubię, no i czuję się dużo swobodniej. A jednak zadania aktorskie no, nie są łatwe. Martyna Szymańska zrobiła świetną robotę, po prostu usiadła ze mną przez dwa wieczory. Popracowaliśmy nad tym, co mam ze sobą zrobić, żeby też się poczuć troszkę swobodnie. Jednak bycie figurą dyrektora, który przede wszystkim ma zarządzać, jest jakiegoś rodzaju urzędnikiem i nagle mam być tym, który krzyczy na pana Zielonkę, czy wzrusza się razem z panią e, wróżką, czy jakkolwiek jej nie nazwać w tym spektaklu, no jest wymagające.
Ta współpraca jest w ogóle bardzo przyjemna, dlatego że jest to jakby mm, dyrektor Filharmonii Zielonogórskiej, jakby wielka postać, i, a jednak ma taką przestrzeń i dystans i tak właśnie próbuje cały czas dawać mi tę wolność, żebyśmy tu wprowadzali właśnie coś takiego ożywczego, że tak powiem, taki duch trochę ożywczy, nie zaburzając oczywiście tego, jakie są zadania Filharmonii.
Przede wszystkim takie wydarzenia pokazują, że Filharmonia jest otwarta dla wszystkich, że Filharmonia nie gryzie, że można tutaj przyjść i dobrze się bawić i oczywiście, że mamy koncerty wieczorne, na których trzeba umieć zachować ciszę, ubrać się też odpowiednio, tak żeby traktować to jako jakiś rodzaj świątyni sztuki, ale że jest też przestrzeń na ekspresję, na puszczenie emocji, na to, żeby poczuć się tu bardzo swobodnie, jak u siebie i, i chcieć wracać. Finalnie gram ich aż siedem, sześć w otwartej sprzedaży, która No, spektakle wyprzedały się momentalnie. Teraz sobie myślę, że za rok powinniśmy ich zrobić co najmniej osiem, jak nie w ogóle jakieś dwanaście.
Trochę jestem przerażona tym, co wymyśli w przyszłym roku. <laughs>
Dodatkowo mam jeszcze jeden spektakl zamknięty dla grup zorganizowanych, siódmy we współpracy z R O P S, którą rozpoczynam od tego roku i liczę, że to się, ta współpraca się zacieśni i na tę naszą ofertę edukacyjną wpłynie jeszcze bardziej. Wszak mamy bardzo bogatą. We współpracy z Filharmonią Gorzowską tworzymy wspólnie program, jeśli chodzi o muzyczne raczkowanie czy Akademię Muzyki.
Filharmonia pamięta także o tych, którzy dopiero stawiają swoje pierwsze kroki w świecie dźwięków. Muzyczne raczkowanie to kolejna propozycja skierowana do najmłodszych, dzieci, które muzykę poznają wszystkimi zmysłami. To właśnie tutaj zaczyna się pierwsza, bardzo ważna przygoda z muzyką klasyczną.
Muzyczne raczkowanie to rodzinne słuchanie muzyki, to rodzinne spędzanie czasu przy muzyce, tutaj na tym czerwonym dywanie, bo taka jest idea, żeby to, ta muzyka przyjmowana była przez najmłodszych w bardzo swobodny sposób, przyjazny, taki, gdzie nie ma jeszcze krzeseł, nie ma foteli, gdzie muszą dzieci usiąść i po cichu w skupieniu słuchać tej muzyki. Tutaj się bawimy, muzykujemy, śpiewamy, gramy na instrumentach, szalejemy. Przeróżne rzeczy się tu dzieją właśnie po to, żeby ta muzyka w tych naszych najmłodszych melomanach gdzieś tam rozkwitała i żeby nabrały chęci do tego, żeby potem przychodzić do filharmonii i słuchać muzyki.
Rozpoczynając pracę w Filharmonii Zielonogórskiej, wiedziałem, że oferta edukacyjna powinna być takim absolutnym trzonem. Ale nie oferta edukacyjna na zasadzie od zera do osiemnastu, tylko dla określonych grup wiekowych, tak żeby dostosować do percepcji dzieci, do możliwości również ruchowych. I stąd współpraca z Filharmonią Gorzowską, która ma rewelacyjnie rozwiniętą ofertę edukacyjną. Stąd podpisaliśmy porozumienie o współpracy, obecnie pod patronatem Lubuskiego Kuratora Oświaty i wspólnie tworzymy taką ofertę rozlewającą się troszkę na północ i południe województwa. I stąd właśnie muzyczne raczkowanie Filharmonii Zielonogórskiej, stąd prowadząca Iwona Goździk, która jeździ między miastami, no i mając ogromne know-how, mając rewelacyjny kontakt z dziećmi oraz z rodzicami, bo warto zaznaczyć, że są to zajęcia nie tylko dla dzieci zero do czterech, ale również dla rodziców, dla opiekunów, dla dziadków, no i dla kobiet w ciąży, więc bardzo, bardzo rozbudowana formuła.
Grupy są podzielone. Pierwsza grupa, ta młodsza, jest dla mam w ciąży oraz dzieci od zera, czyli takich od urodzenia do dwóch latek, bo wiadomo, że one są jeszcze niektóre leżące, Na kocykach, raczkujące, więc są mniej ruchliwe. Natomiast ta grupa od dwóch do czterech latek to jest ta grupa starsza. Tu już są takie dzieciaki, które no, więcej mogą poszaleć i ta muzyka jest zawsze na żywo. Za każdym razem, na każdych zajęciach są inne instrumenty, są inne, inny jest program. A co na nich robimy? Na początku zawsze zaczynamy piosenką Filharmonia Wita. I tutaj może w młodszej grupie, chociaż teraz w, w tej młodszej grupie też zdarzają się tacy mali, odważni artyści, którzy przychodzą i śpiewają do mikrofonu razem ze mną piosenkę. Dzieciaki dostają instrumenty, gramy też na instrumentach, rodzice śpiewają piosenkę. Zawsze na, każdych, na każdym muzycznym raczkowaniu jest piosenka, którą grają dzieciaki, a rodzice śpiewają. Do tego są różne zabawy przy muzyce, bo to wszystko na tym polega, żeby to, te wszystkie zajęcia, te wszystkie angażowanie dzieci i rodziców było przy muzyce.
Muzyczne raczkowanie odbywa się raz w miesiącu, zawsze jest to poniedziałek. Wszystkie informacje są w ulotkach specjalnie dedykowanych wyłącznie ofercie edukacyjnej, oczywiście na stronie internetowej, na mediach społecznościowych oraz na plakatach znajdujących się przed Filharmonią. W każdym miesiącu odbywają się minimum dwa takie spotkania, z założenia raczej najpierw dla tych dzieci zero do dwóch i dwa do czterech. Dodatkowo od tego roku mamy koncerty familijne, są symfoniczne, okazjonalne, związane czy to z Dniem Dziecka, czy to właśnie z okresem mikołajkowym, więc ta oferta cały czas się rozbudowuje. No ale czuwa nad tym wszystkim lubuski kurator oświaty, który bardzo nas wspiera i to nie tylko dobrym słowem, ale przede wszystkim pomysłami, kontaktami i, i tym, żeby te oferty dostosowywać do potrzeb określonych grup wiekowych.
Od koncertów mikołajkowych przez muzyczne opowieści aż po pierwsze dźwięki dla najmłodszych. Filharmonia konsekwentnie buduje przestrzeń otwartą na młodego widza. A to dopiero początek tej muzycznej drogi.